Początek dnia pierwszego. Wspinamy się na Calton Hill.
Bez śniadania.
Bez śniadania. Pomnik narodowy upamiętniający żołnierzy poległych za czasów wojen napoleońskich. Pomnik Nelsona. Obserwatorium astronomiczne. I tam najbardziej znany pocztówkowy widok na miasto. Żeby tradycji stało się zadość, musi być jakaś konstrukcja w centrum miasta, więc oto ona. A oto słynny widok z Edynburga, na który teraz patrzymy.
Mamy tutaj widok na bardzo rozpoznawalne pocztówkowe miejsce z Edynburga. Jest to pomnik Dugalda Stewarta, najbardziej znany szkocki filozof i profesor Uniwersytetu Edynburskiego.
Edynburg jest czasem nazywany Atenami Północy, ze względu, jak Kasia stwierdziła, że może ze względu na dużą ilość kolumn.
To, że lubią kolumny.
I tutaj właśnie ten pomnik jest wzorowany na pomniku, który znajduje się oryginalnie w Atenach. I jest to pomnik Lizykratesa. Co to myśmy przed chwilą oglądali?
Byliśmy w katedrze Świętego Idziego i tam był koncert
Świętego Idziego czy świętego Gila?
Gilesa, a po polsku Idziego.
Aha. I co to był ten święty Gil?
To jest patron niepełnosprawnych na przykład. I ogólnie całej Szkocji.
Tak. Okej. Królewska Mila, czyli Edynburska Piotrkowska, łącząca dwa zamki, Holyrood z Edinburgh Castle i centrum Starego Miasta. Tak?
Tak?
Główna arteria, jak to się ładnie mówi.
Jak aorta.
No. <laughs> Bobby to imię Skye Terriera, który należał do Johna Greya, policjanta z Edynburgu. Przez 2 lata byli nierozłączni, ale potem John umarł i Bobby przez 14 lat codziennie przychodził i spał na jego grobie.
Jak gruźlice. Nawet jak była brzydka pogoda.
Tak. I potem jak Bobby umarł, to nie mogli go pochować razem ze panem, ale pochowali go jak najbliżej się dało. To w tym miejscu Bobby jego pochowano i ludzie mu przynoszą patyki zamiast kwiatków. Jest na tyłach kościoła Franciszkanów, na przodzie którego jest cmentarz, w którym właśnie leży ten John Gray. O, tam już widać kawałek. Jesteśmy na nawiedzonym cmentarzu ponoć. Według legendy straszy tu niejaki Sir George Mackenzie, którego spokój został naruszony, kiedy bezdomny postanowił się przespać w jego krypcie grobowej. To było w 1999 roku i od 20 lat ponoć tutaj straszy i już 450 ataków zostało przeprowadzonych nocą tutaj na tym cmentarzu i aż 140 osób zemdlało z tego wrażenia, także może byśmy się tu wybrali nocą. Teraz pójdziemy poszukać tego George'a nieznośnego. I oto tutaj właśnie mamy to mauzoleum Sir George'a Mackenzie'ego. Próbowaliśmy zajrzeć w dziurę, ale nic tam nie widać. Jak zagląda w dziurę? Widać coś?
Oui.
Ciemno. Aaaa! Sir George'u Mackenzie, proszę zostaw mnie! W tle widzimy pałac Holyrood, czyli siedzibę władz brytyjskich w Szkocji. A
Jaki kraj, takie Hollywood.
tutaj jest budynek, najbrzydszy budynek w Edynburgu, czyli szkocki parlament. Żart głosi, że specjalnie został wybudowany tak blisko siedziby królowej Elżbiety, żeby codziennie jakby tutaj była, z okna widziała to szkaradztwo, którym jest parlament.
Jesteśmy teraz w tak zwanym Nowym Mieście w Edynburgu, czyli w XVIII wieku, kiedy stare miasto było już tak zasyfione znaczy właśnie nie zdziesiątkowane, tylko było tyle ludzi, było tyle śmieci, przeludnione, wszędzie się walały kupy i tak dalej, bo nie było gdzie tego składować, sprzątać.
Przeludnione. Sprzątać.
To wtedy właśnie rozpisano konkurs na
Nowy projekt.
nowy projekt, na wybudowanie po drugiej stronie Princes Street, czyli tej takiej głównej, właśnie nowego miasta, w którym teraz się znajdujemy. I faktycznie jest... W projekcie były już jakby plany parków, szerokie, szersze ulice, arterie do rozładowania korków, także wygląda to całkiem.
Arterie. I super wiadomością jest to, że przestało padać.
No, było pięknie, potem było strasznie, teraz znowu jest całkiem, całkiem, więc tak myślę, że typowo szkocko.
Ładnie.
W Edynburgu znajdujemy polski akcent, jakim jest pomnik niedźwiedzia Wojtka, Wojtka żołnierza. Był to niedźwiedź, który walczył podczas drugiej czy pierwszej?
A Anders to kiedy?
Drugiej wojny światowej.
To drugiej. Podawał amunicję.
Podawał amunicję i w ogóle. Dostał również stopień kaprala. Jesteśmy w Narodowym Muzeum Szkocji, w Szkockim Narodowym Muzeum, gdzie wejście jest za darmo, więc jest to fajna opcja do spędzenia czasu, jak pogoda jest ponura i leje deszcz i jest zimno.
Jest zimno i pada.
Są tu różne eksponaty, ale my się wybieramy teraz obejrzeć owcę Dolly. Tą prawdziwą,
Czyli pierwszą sklonowaną owieczkę.
która tutaj jest wystawiona na wystawie.
Ale zamczysko. Prawie jak w Sanoku.